Dzień dobry, hejka, cześć, witajcie, wrócił do fejmu, cześć Kuba.
Witam serdecznie, witam, cześć.
Dobra, to już musimy to, powtórzymy jeszcze raz. No dzisiaj tych emocji trochę mniej, dlaczego?
No, te wszystkie emocje, które gdzieś tam buzowały w nas, myślę, że przy pierwszym odwołaniu naszej walki trochę uległy, zaczęły zmierzać ku upadkowi, ale ja jestem sam bardzo naładowany już i nie mogę się doczekać walki, bo aż za bardzo się skupiam chyba na tym, żeby... Kurwa, już mógłby być piątek. No nie, w chuj jestem naładowany, nie? Po prostu już cały czas jestem strasznie sfokusowany już tylko na tym.
Ale śni ci się Joseph po nocach?
Śnić może nie, ale każdego dnia jak idę spać, to myślę o tym, jak to będzie miało wszystko przebieg i widzę tylko jeden scenariusz.
Dobra, to wizualizacja tej walki, co się dzieje? Zaczyna się, mamy gong, pierwsza runda.
<laughs> Zrobimy tak.
Dawaj.
Przyjdę do ciebie w piątek, nagramy sobie na dyktafon przebieg walki i jeśli tak się wydarzy, to no to chuj, to tak się wydarzy, nie?
Dobra. Okej.
To wygram, ale będziesz miała weryfikację, tak.
To zrobimy weryfikację. Dobra, to słuchajcie, w piątek po gali robimy wywiad, a na początku rzucimy twój przebieg walki planowany.
No kurwa, wjeżdżam, rozjeżdżam, nie? I nie ma tam nie ma kalkulacji, nie? Długo byleby się głupio na jakiś cios nie nadziać. Wprawdzie zrobiłem naprawdę bardzo mocny okres przygotowawczy pod względem sparingowym. No kurwa, ciężko się przygotowywuje pod takich wysokich chłopów, ale dałem radę, żyję, mam się dobrze, mało tego. Trochę za dużo zebrałem na głowę, ale no, owocne, mam nadzieję, że przygotowania przynajmniej będą owocne.
Czyli aż tak ciężko było na tych sparingach, nie dawałeś sobie luzu lekkiego?
Nie, nie dawałem sobie. Nawet w trakcie okresu przygotowawczego spękła mi stopa w dwóch miejscach.
Ale teraz już jest wszystko okej, czy jednak masz...
Tak. No właśnie, no gadałem tam na strefie z Adasiem, że ta walka 17, gdybym wychodził do niej, no to wychodziłbym z dwoma kościami pękniętymi w stopie.
A, to o tej, to mówiłeś o tamtym, okej.
Tak. A teraz jest już wszystko w porządku, jest zaleczone i kurwa, let's go.
Idzie tutaj Joseph, ale jednak chyba jest wszystko w porządku.
Jose, brata, patrz, on mnie prześladuje, kurwa.
Chłopaki, nie bijcie się spokojnie.
Nie, to już nie ten etap jest, to już jest, teraz już zostało 4 dni. O 4 dni o tej porze będę już po wygranej.
No ale słuchaj, ja naprawdę nie mogę się doczekać tej walki, no bo mówiłam ci to, walka z Maciasem pokazała, że Joseph jednak co nieco potrafi mimo wszystko, a ty też pokazałeś, że leszczem nie jesteś.
Że zdarza mu się myśleć, nie no, śmieję się. No uważam, że nie jestem leszczem i mimo tego, że gdzieś tam mi się zarzuca tych słabych przeciwników i myślę, że jak na czas, który trenuję, Bardzo często po prostu spotykam się z opiniami, że trenerów z innych klubów, że naprawdę mam gdzieś smykałkę do tego sportu i zamierzam to po prostu w piątek udowodnić, a Joseph jest takim do tego dobrym oponentem z racji tych swoich warunków fizycznych.
No ale ty już ogólnie trenujesz MMA od jakiego czasu? Bo ty miałeś te występy na Almie chyba, tak? Jeżeli ja dobrze pamiętam.
Tak, no z 2 lata łącznie będzie, 2, 2,5. No, ja Almę wygrałem po 3 miesiącach trenowania.
O kurde, to tego nie wiedziałam. Myślałam, że to jakoś, wiesz, był taki dłuższy okres czasu.
Nie, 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 nie. Dużo miałem różnych przebojów. Lubiłem się bić, po prostu.
No to na pewno. Życie trochę cię musiało do tego jednak zmusić, nie?
No, ale to też bardziej w formie rozrywki gdzieś tam. Z racji tego, że właśnie uważam, że ja bardzo dzielę ludzi na tych, którzy mnie bardzo lubią i na tych, których strasznie wkurwiam. No to definitywnie ci ludzie, których denerwowałem, gdzieś tam często mnie zaczepiali. No i się dużo biliśmy po prostu, nie?
No ale właśnie, czy uważasz, że na przykład widzom dajesz pożywkę do tego, żeby cię lubili i nie lubili, w sensie no tym hejterom i tak dalej? No bo umówmy się, masz taki trochę wizerunek w internecie, takiego, wiesz, z jednej strony grzecznego chłopaka, z drugiej strony takiego, lepiej do mnie nie podchodź, bo cię uderzę.
Znaczy ja po prostu nigdy nie pozwolę na to, żeby mnie ktoś kurwa obrażał i ja nie uważam, żeby jakimś był bardzo niegrzecznym gościem. Na pewno gdzieś jakiś zalążek został mi tego wszystkiego. Staram się to okiełznać właśnie chodząc już trzeci rok na terapię. Ale no nie jest łatwo, nie? No nie będę ukrywał, ale tak jak mówię, no ja po prostu sobie nie dam kurwa mówić pewnych rzeczy i wychodzę z założenia, że życie realne to życie realne, jakby internet średnio, średnio mnie interesuje pod takim względem, że nie jesteś zupą pomidorową. Jak chcesz, żeby cię wszyscy lubili, to najlepiej, żebyś nic nie robił, nie? A ja gdzieś tam nie chowam się nigdy ze swoją opinią. Jak trzeba, to stanę za kimś, jak trzeba kogoś pocisnąć za chujowe zachowanie, to też nie omieszkam sobie zostawić jakiś słów na ten temat. I myślę, że to też może się brać z tego, nie?
Mhm. No pewnie tak, ale słuchaj, właśnie tak samo jak ciebie, trochę też ludzie hejtują Trombę. Znaczy, no wiesz, no, ma też taką trochę opinię w internecie takiego właśnie trochę bad boya mimo wszystko, ale on też powiedział, że on nie chce się jakby z tym kryć, że właśnie mu pasuje chyba taki wizerunek.
No, myślę, że tak, ale Mati jest ogólnie, gdzieś tam bardzo często czytało się w internecie swego czasu, że jest bucowaty i tak dalej, a ja uważam, że Mateusz jest najbardziej pociesznym gościem, jakiego naprawdę spotkałem w swoim życiu. No, skurwysyn mi tak humor zawsze poprawia, nie? Jest taki pocieszny, jest taki... No jest po prostu, on też nie udaje nikogo, jest sobą, jest po prostu miły, ale... No gdzieś tam ten jego wizerunek zewnętrzny bardziej, nie? Gdzieś tam tatuaże na twarzy, gdzieś tam ludzie to tak odbierają, kurwa, ja nie wiem, bo to jest jakaś taka moda, że a robisz tak, to jesteś gangsterem, a jesteś pseudogangsterem, a to ten, ten, ten. Mam takich i takich gdzieś tam znajomych, kurwa, i wiesz, strasznie, że w ogóle przeklinam na tych wywiadach i potem ze mną jadą do spodu.
Nie, Alberto nie przebije nikt, więc spokojnie.
Okej, Chociaż kurwa ten, no widzisz, <laughs> nie, bo to wydaje mi się, że jakiś troszkę odzwyczaiłem się od tych wszystkich wywiadów, bo rok to rok nie było mnie prawie, że tak powiem, na scenie i wdrażam się powoli. Ale wracając, gdzieś tam ludzie po prostu za bardzo odbierają...
No Matiego przez taki zewnętrzny, no nie?
No właśnie, przez sam wygląd czy coś, że ktoś próbuje zgrywać gangstera i tak dalej, i tak dalej. No nie wiem, no dla mnie to jest dziwne. Ja po prostu myślę, że gdyby każdy się skupił na swoim życiu i przestałby się zastanawiać, kto kogo udaje, a kto kogoś nie udaje, to by było na pewno wszystkim lżej. Ale ja rozumiem, że gdzieś tam ludzie potrzebują sobie po kimś pogadać i tak musi być, nie? Tak już jest. A poza tym jest bardzo duża moda na hejtowanie w internecie.
Ale też myślę, że właśnie chyba ta publika freak fightowa trochę go tak ocenia, bo jak była publika ekipy, to wiesz, było, że Mateusz niby jest taki groźny, ale no, czy do Marcysi, czy do, wiesz, innych członków ekipy był zawsze takim do rany przyłóż słodziakiem. Przynajmniej na kamerach.
Ale on jest do rany przyłóż. Ja nie wiem, o co się ludzie do niego napierdalają, bo on nie zrobi zdjęcia, jak się śpieszy na pociąg, czy... No nie wiem. Nie, też jakby ja nie potrafiłem tego nigdy zrozumieć, ale no ja znam Mateusza od innej całkowicie strony, więc ciężko stwierdzić. No ale tak jak mówię, no w internecie wiesz, no prosty przykład. Jak była ta sytuacja teraz w internecie, którą miałem, tą aferę, no to wiesz, to wszystkie portale o tym pisały i to pierdoliły, wiesz, takie głupoty, kurwa, że tego aż się czytać nie dało, nie? Ale na przykład jak pojechaliśmy gdzieś do domu dziecka, Krystian dał pieniądze, czy nie wiem, czy ja jeżdżę do ośrodków socjologiczno-terapeutycznych rozmawiać z młodzieżą, żeby zmienić trochę ich światopogląd, no bo gdzieś tam sam byłem bardzo zagubionym dzieciakiem, to o tym już żaden portal na przykład nie pisze, nie? I dla mnie to jest popierdolone, że ludzie zamiast próbować napędzać rzeczy dobre, to skupiają się na negatywnych, bo one się klikają, nie? I dlatego to jest takie, kurwa, wszystko zakręcone i no nie kumam trochę tego, ale nawet nie poświęcam prywatnie za bardzo na to czasu, żeby to zgłębiać.
No ale wiesz, jak jest dobro, nie jest w cenie. W sensie, znaczy jest w cenie ogólnie tak w rzeczywistości, ale w internecie to się nie klika.
To nie jest, nie jest. Nie jest i nigdy nie było.
No, dlatego na hejcie zbudujesz sobie tak od razu popularność, na dobro, no, wiesz jak jest.
Nie klika się. No, poza tym, wiesz, ja też jakoś się specjalnie z tym wszystkim nie afiszuję, ale no tak jak mówię, jak gdzieś idę i rozmawiam, no to żeby właśnie napisać o kurwa jakichś negatywnych rzeczach, to wszyscy bardzo chętnie, ale jak żeby napisać o dobrych i promować i propagować dobro, to już o tym ludzie nie napiszą, nie? I wiesz, ty, no i dla mnie to jest kurwa w tym wszystkim strasznie po prostu chyba tak trochę przykre, nie?
No to jest na pewno przykre, ale słuchaj, wiesz co, bo ja Trąbę poruszyłam trochę w kontekście właśnie waszej walki, bo ty mówiłeś kiedyś na wywiadach o walce 2 na 2, teraz Trąba gdzieś tam ma jakąś potyczkę słowną z Konopem, gdzieś tam pewnie to będzie jakaś jedna z kolejnych walk. Ty jesteś wreszcie w fejmie, więc chyba jest to bardziej realne niż mniej realne. Więc czy może na przykład taki pomysł mi wpadł, ty kontra, jako rewanż na przykład, ty i Trąba kontra Alberto i Joseph.
Albo ogólnie ty z Trombą, czy to będzie w ogóle, w sensie dwa z kimś.
Może kiedyś być, nie? Jakby był dobry pomysł jakiś. Nie wiem, nie wybiegam tak w przyszłość. Na razie skupiam się na piątku.
Ale był taki pomysł, tylko mi powiedz.
Skupiam się na piątku.
No powiedz, no nie bądź taki, twój uśmiech mówi wszystko.
Nie, no nie, nie, nie. Skupiamy się na piątku. Jest walka w piątek, w piątek trzeba mucić oponenta, a potem zobaczymy, co czas przyniesie.
Dobra, to już tak ostatnio czysto sportowa kwestia, ta twoja waga, bo ty w pewnym momencie dowaliłeś totalnie, wyglądałeś po prostu jak Norman Parke, <laughs> tylko w wersji takiej, wiesz, freakowej, ale to widziałeś te komentarze pewnie.
No tak. No słuchaj, jak się wpierdala... Ja się na ten temat na Sixpacku wypowiadałem, że gdzieś tam jakby wspomagam się peptydami i sarmami i nie widzę w tym jakby, póki jest to nie, jak ktoś to jakby inaczej. Bardzo ciężko trenuję. Na pewno ta operacja ręki ograniczyła mój ruch, przez co dużo bardzo trenując na siłowni, robiąc też zapasy, plus do tego bardzo dużo jedzenia i wspomaganie się właśnie peptydami i sarmami, myślę, że dało taki skutek, ale ja też bardzo mi zależało na przetreningowaniu.
Mhm.
Słuchaj, no ja jadłem w dzień treningowy, jadłem 5,5 tysiąca kalorii, nie?
No to nieźle.
A ważyłem 74 kilo. Ja nie przestałem jedzenie traktować jako jedzenie, tylko ja traktowałem to jako białka, węglowodany, tłuszcze, kalorie i nie było czegoś takiego, że szedłem na przykład o 13 na obiad i dostawałem kurwa kotleta schabowego, bo ja jestem fanem barów mlecznych i nigdy nie jem w restauracjach, tylko zawsze nawet na randki zacząłem chodzić kurwa do barów mlecznych, nie?
Mhm. Ale to jest super randka, kompocik schabowy.
Super randka, pytasz ją tak, lubisz schabowego? No i od tego wszystko zależy, nie? Jak powie, że nie, no to na chuj tracić czas, nie?
Czekaj, to jeszcze jedno pytanie, płatki najpierw mleko czy płatki?
Płatki, zdecydowanie.
No to koniec wywiadu, dzięki, nie pogadamy, bo ja jestem team mleko.
Naprawdę? Nie, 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 no chyba, że mleko na ciepło. Ale nie, wracając do jedzenia, słuchaj, no 5,5 tysiąca kalorii przychodziłem, jadłem obiad, w którym kurwa dostawałem takiego kotleta i już na przykład już wiedziałem, że już nie mogę, to za każdym razem sobie powtarzałem, że jak chcesz przytyć, jak chcesz być duży, to musisz to kurwa jeść, jedz, jedz, jedz.
No, ale teraz redukujesz tą wagę, więc...
Tak, teraz zbijam, no ale też zależy mi, chciałem się bić kiedyś w kategorii 77 kilo, ale jest jeszcze długa droga do tego. Teraz ważę 76,5 kg tylko.
No, w sumie, a ty też nawet 8,4 byś zrobił pewnie, czy nie zrobiłbyś już 8,4? Bo ty ważyłeś ile najwięcej? Mówiłeś chyba 8,2?
Kurwa, 82 kilo, ale... Powiem ci tak, to jest prawie 46 centów w łapie, nie?
No i dobrze, masz taką łapę.
No nie, no kurwa, weź to dotleń.
No to też inna kwestia. Ale teraz z tlenem nie ma problemu.
Ja... Nie. Właśnie dlatego, że redukuję, bardzo mi to dużo pomogło. Słuchaj, no ciężko jest, kurwa, połączyć taki przyrost wagi ze sportami walki, nie? Poza tym to też jest średnio zdrowe. Co?
Nie, w tą stronę, żebyś z kamery nie uciekł.
Tak blisko? Ha.
Chodź w tą stronę.
Nie.
No, więc przymasowałem, bo zależało mi na tym, ale no tak jak mówię, starałem się to robić wszystko z głową, nie?
Okej, dobra, słuchaj, to nie trzymam cię już. Dziękuję ci bardzo. Ciśnij, widzimy się w piątek i musimy pogadać. W sensie, zdradzisz nam plan przed.
Dziękuję bardzo. Dobrze, tak, zdradzę.
Dobra, trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się, hej.